Witam serdecznie w kolejnym odcinku. Dzisiaj będzie lunchbox do pracy. Składniki, jakich użyjemy, to tak. Sól, dwa rodzaje sera, czyli camembert, mozzarella, cytryna, awokado, orzechy nerkowca, oliwki, oliwa, roszponka i rukola. Oczywiście na początku potrzebujemy, słuchajcie, ma być to szybko, więc chodzi o to, że do pojemnika wrzucamy sobie listki. Ja robię to na zmianę, żeby się idealnie wymieszały. Do tego mamy oliwki i sery. Ja myślę, że mozzarellę możemy sobie tutaj porwać, ona będzie fajnie wyglądała, jak będzie porwana. Nie ma co sobie żałować, słuchajcie. Dobre śniadanko to podstawa dobrego funkcjonowania. Ser. Może być to brie, może być camembert, możecie również użyć pleśniowego, niebieskiego. Te pokroimy sobie o, takie trójkąciki. Ciach. Awokado. Cytryna. O, na to orzechy nerkowca. Ok. I oliwa. Także zobaczcie, jak to szybko się robi. Jeżeli byście chcieli zobaczyć więcej przepisów, zapraszam Was serdecznie na kanał YouTube Na Szlaku Smaku. Do zobaczenia, cześć.